Siema, z którym Zakiczol, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Five Nights at Candy's Remastered. Dzisiaj robimy czwartą noc. Po prostu muszę się nauczyć, co ten Shadow Candy, czy jak on tam ma, Old Candy, jak on działa. Także o, mówili, że on jest na tej kamerze, ale go nie ma po prostu. I nie wiem, o co z tym chodzi. No nie ma ziomka.
All right, um, uh, so real quick, um, we had an old animatronic version of Candy uh, before we got these new shiny ones.
Po prostu. I będę musiał patrzeć na tego. I na te, na kogoś tu.
Anyway, uh, he was supposed to be out of commission ever since he was involved in this incident with a customer.
Nie ma tu nikogo.
Uh, an adult customer, luckily. Not not a child. Not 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 that the children aren't safe here. That that's not what I...
Dobra.
Anyway, our technician has tried to fix him up for some time, and he wants me to warn you that old Candy might start walking around as well.
Old, Old Candy, stary Candy się nazywa.
He should be in parts and service. That's uh, camera ten, I believe.
Jest tutaj chyba.
Keep a real good eye on him. He's quite big, so just be careful around him. That's all.
Dobra, po prostu muszę na niego patrzeć.
Um, keep up with the good work.
I żeby było dobrze, co nie? O, jest, jest, jest.
Oh, and I heard you took the day shift offer.
Jest.
Nice.
Jest. Dobra. Czyli na niego muszę po prostu patrzeć, bo jest. Oj. Gdzie on teraz jest? Dlaczego on tu jest nagle? Czy ja mam ścisz... To on? To nie on. Ja słyszałem po przebiegnięcie. Dobra. Nie ma go. Nie widzę go nigdzie. No dobra. Dobra, przegrałem, dzięki. To nie może być takie ciężkie. Prawda? Po prostu na tego patrzeć i... No i tu nikogo nie ma na przykład. Nie wiem, gdzie on może być. Ale go słychać, jak on biegnie. Więc wtedy to... A czy inni biegną? To jest pytanie, co nie? Chyba nie ma go tu, więc git jest. Okej. No i kurczę, tak to wygląda na razie. Patrzę tu, patrzę tu. Tylko nie wydaje mi się, że ja muszę wszystkie kamery patrzeć, bo to będzie za dużo energii zżerać. Po prostu chyba na drzwi, co nie? Tu nie ma, tu nie ma, to tyle. Mi się wydaje, chociaż nie wiem, z których stron może pójść. No to jest Candy, dobra.
Nigdzie go nie widać. Okej, tu słyszałem coś. Jest tu czarnuch. Czarnoskóry, czarnusz. Czarnoskóry ziomek! Okej, on jest tu teraz. Dobra. Przybieg. Nie ma go. Dobra. Okej. Go trzeba na słuch jakoś robić. Kto to? Kuźwa małpa. Oj. Puknął. Nice. Gdzie jest? Jest czarny. Dobra, nie ma czarnego nigdzie. Co jest? Jest, dobra. Good boy. Siedzi sobie, good boy. Dobra. Siedzi, dobra. Ob chyba ob obydwoje się odpalą. To nie jest zbyt dobra informacja dla mnie. Na razie jest luz. Nie ma go. Czekaj, nie, jeszcze po co? Czy on... Kogoś słyszę. Jest... Jest tu, dobra. Słyszałem, jak przybiegł. Nie ma go, dobra. Jest luz. Chociaż nie wiem, czy to jest luz. Jak ja muszę patrzeć.
Dobra. Jest trzecia w nocy. Spra- sprawy są chyba opanowane jak na razie. Tylko że gościa nigdzie nie widzę i to jest problem. Słyszałem cię. Dobra. Jest, dobra, jest kotek, jest kotek. Wrócił. Czarnoskóry. Jest czwarta. A zarazem jest luz. Więc jest spoko. Oj, tego nie ma i tego drugiego nie ma. Uuu, uuu. Widziałem kota. Jest kot. Jest kotek. Widzę cię, kocie. Uuu. Gdzieś poszedł, gdzieś poszedł. Jest tu, dobra. Teraz wsłuchiwać się. Jest, on normalnie wchodzi. Tylko że mu się oczy nie świeczą, nie świecą. Poszedł, poszedł, dobra. Mu się oczka nie świecą. Ale zrobiłem to. Więc da się. Chociaż jeszcze nigdy nie mów nigdy, bo zaraz może mi wywalić z, z indziej. Siema. Siema. A. Kot. Dobra. Mamy to. No nie... Dobra, nigdy nie mów nigdy jeszcze. Jebało cię. Dobra. Jest.
Już się troszeczkę zesrałem. Bo on nagle speedra- zespeedrunował trzy razy, nie? Ale zrobiliśmy to, więc... No więc jest dobrze. Loading feed. Zobaczymy, co teraz na kamerach nam pokażą. Okej, to jest ten Candy, to jest ta Candy. A to jest marionetka. Coś mi się wydaje, że w piątej nocy, no muszę z nią walczyć, nie? Praktycznie. No dobra, spojrzeli się na kamerę, ale to nic takiego strasznego. Dobra, zobaczę szybko, jak wygląda piąta noc. Więc ją zobaczymy, może ją przejdę, nie wiem. Chociaż to wątpię. Bo skoro co jakąś noc są jakieś dejamki, no to właśnie.
You have two new messages.
Two new messages.
Hello again. So, the big boss man told me to inform you about our off-limit areas.
Siema. Witam.
Uh, I know that sounds kinda silly since you're supposed to be guarding the place, but the manager's adamant that we don't go where we're not supposed to be. He's mostly talking about the rooms that aren't on your little, uh, mini-map. And they aren't on the map because it apparently isn't any of your business. Or ours, for that sake. Like that extra room next to the parts service room. I believe you can see the door from camera nine.
Co?
Ah, yes, thank you. Here, keep the change. Excuse the sound of my delicious latte. Uh, anyway, the manager says it's just a storage room, but I've of course heard many stories from my superstitious colleagues.
What?
So it's either an extra kitchen, a staircase to his secret underground tunnel, or it's where he puts his bowling equipment because he doesn't want his wife to know he's still bowling.
Co?
Of course, I don't believe it's anything special, to be honest. I overheard him talking about the room once. He mentioned something about some old, unused stuff. Maybe he's hiding a smile in there. Who knows? Yeah, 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 sweetie, I'll hang up now. <laughs> Anyway, I am all out of time.
Um.
Next.
Okej. Tego się nie spodziewałem. Dlaczego on mnie zabił? No dobra, może nie zauważyłem gościa. Jeszcze raz. Może go nie zauważyłem po prostu, ale... Tak z dupy mnie zabił, tak trochę przykote- przykontencił. No dobra, zmutuję się go. Mówił coś o... Dobra, ty jesteś kociaku. Kociaku! Gdzie jest koteczek? Czy ja słyszałem już? Nie. Schizofrenia. Jakaś dodatkowa coś? Co on tam gada? Kitchen.
Co za dźwięki? O co tu chodzi? No, jest koteczek. Witaj, koteczku. Czarny koteczku. Jest luz. Na ciebie patrzę. Oj. Dobra. Przechodzisz sobie przez kamery. Jest luz. Słyszałem cię. Mogę wyłączyć. Tu patrzę, dobra. Oj, gdzie jest koteczek? Oj, tu jest koteczek! Wow, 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 wow! Wow, wow, wow! Wow, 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 panowie! Panowie, luz! Musi być. Żebym tu przeżył. Ten koteczek szybki jest teraz. Jakby przeskakiwał parę, parę kamer po prostu. Tak na... Oj, pingwin. Oj, nie ma go. Jest tu, dobra. Nie ma go? O, powaliło cię z tym koteczkiem? Hello? Polu- powaliło was obojga? Jakby szybcy jesteście jak cholera aktualnie. O, wchodzi! Dobra. To brzmiało bardzo dwuznacznie, ale dobra. Jest luz. Dobra. Koteczek powinien teraz wrócić. Oj. Inny kot wszedł. Niebieski albo różowy, nie wiem. Nie rozpoznaję was po oczach. Ale dobra, jest dobrze. No, na razie druga, druga godzina. Optymalnie. Oj! Puknął. Dobra. Oj, nie ma go. Jest tu, dobra. Okej. Na razie chyba jest dobrze. Więc, no jak jest dobrze, to jest do... To jest dobrze. Nie ma go. On jest tu teraz. Rozumiem was.
Czy on wchodzi? Ja nie wiem, no. Coś słyszałem. Nie ma, nie ma koteczka, więc jest luz. No okej. Słyszałem cię. Dobra, tu bardzo trzeba na słuchu. Trochę jak w FNAF cztery. Halo, gdzie jest kotek? Nie wiem, ale tu jest jeden typ. I to jest drugi typ. Jest, dobra, jest koteczek. Jest dobrze. Ale tego nie ma! Puknął. Nice. No jest, koteczek siedzi. Siedzi na biku. Ale jest dobra, jest, jest luz. On siedzi, ten siedzi, jest dobrze. No zobaczmy, jak tam koteczek. Gdzie jest koteczek? Tu jest koteczek. No dobra. No powaliło cię już? Już wszedł, już, już szedł, nie? Widzę cię. Wow! Wow, co się stało? Kto? Ten? Dobra. To nie jest aż takie ciężkie, mi się wydaje, więc w kolejnym odcinku po- powinienem to zrobić piątą noc. Ale na razie wystarczy mi wrażeń. Dziękuję bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie lajka, subskrypcję. No i nara.